Tego nie wiemy. Po prostu przeszedł przez portal i zniknął.
A ten co odstawia?
Załamkę odstawia. Uważa, że zawiódł. No i w sumie słusznie uważa, ale tak jakby nie on jeden, co nie?
Przysięgam, aż do tej chwili brałem cię za pluszowego niedźwiadka.
Może i słusznie.
Szukamy Thanosa bez przerwy od trzech tygodni. Mamy sondy kosmiczne i satelity i nadal nic. Tony, ty z nim walczyłeś.
Tak słyszałeś? Jaka tam walka? Nie. Przygrzmocił mi w zęby planetą, a ten trzeciorzędny kuglarz poddał się walkowerem. Tak to wyglądało, nie było walki, bo on jest niepokonany.
Okej. Dał ci jakieś wskazówki, jakieś współrzędne, cokolwiek.
Ja to przewidziałem kilka lat temu. Miałem taką wizję, ale ją olałem. Myślałem, że to sen.
Tony, musisz się skupić, proszę.
Ja też cię prosiłem, pamiętasz? Prosiłem czas przeszły, więc nie mów mi, co ja muszę. Już za późno, stary. Sorry. Wiesz, co muszę? Się ogolić muszę. I chyba pamiętam, jak mówiłem, no właśnie, dosadnie i w prostych słowach, że trzeba by otoczyć całą tę planetę pancerzem.
Tony, Tony, Tony!
Pamiętasz taką rozmowę? Nieważne, czy to gwałci naszą bezcenną wolność, czy nie. Tego nam było trzeba.
Ten plan nie wypalił, prawda?
Powiedziałem, przegramy. Ty mi na to, przynajmniej przegramy razem. No i wiesz, co się stało? Przegraliśmy. A ciebie tam nie było. Nasza specjalność, nie? Mądry Avenger po szkodzie. No właśnie, Avenger!
Tony.
Jesteśmy Avengersi, a nie prewentersi. Tak?
Okej, już wiemy, co myślisz, a teraz siadaj, zgoda?
Okej. Nie, nie. Wiesz co myślę? Myślę, że ona jest super.
Tony, posadź ten tyłek, no zostaw to.
Jest nam potrzebna, to świeża krew, a my to banda staruchów.
No, już.
Nie mam nic dla ciebie, kolego. Żadnych współrzędnych, żadnych wskazówek, żadnych porad, żadnych opcji, zero. Nic nie ma. Nie ufam ci, kłamco. Masz, weź to. Załóż to sobie, jak go znajdziesz. I się schowaj. I nic mi nie jest.
Tony!
Zostaw.